Dzień dobry. No i żegnamy się z Brelą. Mamy w planach dotrzeć na wyspę Brač, choć wczoraj wieczorem pani powiedziała nam, że ma być sztorm, dlatego nie wiem, czy uda nam się dzisiaj dotrzeć, ale liczymy na to, że jakoś na tą wyspę się dzisiaj dostaniemy. I dotarliśmy promem na wyspę Brač, gdzie widać całą Dalmację z tyłu za nami. Trochę z przygodami, ale udało się, jesteśmy na miejscu. Jesteśmy w miejscu Zlatni Rat, czyli najbardziej znane miejsce na wyspie Brač. Samochód zostawia się bardzo blisko, za cały dzień płaci się 100 kun, więc dość dużo. Można też płacić za godziny, 20 kun za godzinę. No i tutaj zaraz już za nami jest wejście na plażę, więc zobaczymy to najbardziej znane miejsce, gdzie morze jest z każdej strony.
Złoty Róg to bardzo ładne miejsce, w którym rzeczywiście ten wystający cypelek robi fajne wrażenie. Można tam sobie pójść na sam koniec i zobaczyć morze z każdej strony. Przy czym ludzi jest tutaj bardzo dużo, no bo to jest jednak najbardziej znane miejsce na tej wyspie Brač. Dlatego przygotujcie się, że będzie tu sporo ludzi. Nie wiem, czy jest w ogóle możliwość trafienia takiego czasu w ciągu dnia, żeby tych ludzi było trochę mniej, ale miejsce ciekawe, polecam. A dzisiaj bardzo powszechne pytanie osób początkujących, osób, które dopiero zaczynają zupełnie od zera. Czy programowanie jest trudne? Bo wiele osób, które dopiero zaczyna, które w ogóle rozważa naukę programowania, jeszcze zanim zaczyna się uczyć programowania, myśli sobie, czy to programowanie w ogóle jest dla mnie, czy ono jest trudne, czy ja dam radę i tak dalej. Ja osobiście jestem zwolennikiem tego, żeby po prostu to sprawdzić, zacząć i ocenić po swojemu, czy na pewno programowanie jest trudne i jest dla mnie, ale dzisiaj kilka wskazówek odnośnie tego właśnie, czy programowanie jest trudne, czy łatwe, czy może w ogóle nie warto się za to zabierać już w dzisiejszych czasach. No i na pewno usłyszycie wiele opinii, że programowanie jest dla każdego, że programowanie jest proste i każdy może programować niezależnie od wieku, zawodu i tego, czym się teraz zajmuje, czy w ogóle potrafi obsługiwać komputer. Pewnie jeszcze usłyszycie o tym, że w tym języku programuje się łatwiej, w tym języku trudniej. Szczególnie mówią to osoby, które na przykład sprzedają kursy z danego języka, że w tym języku będzie wam najprościej, bo akurat mam szkolenia z tego języka. Więc jak to wygląda tak z mojego punktu widzenia, jak już kilka lat na początku programowałem, a teraz zacząłem uczyć inne osoby. Po kilku latach w IT też miałem takie podejście do programowania, że wydawało mi się, że programowanie jest już teraz proste. Jest już wszystko jest do zrobienia w 2, 3, 4 miesiące i właściwie zupełnie od zera jestem w stanie się nauczyć wszystkiego, ale dopiero takiego podejścia nabrałem w momencie, kiedy faktycznie już pewne podstawy i pewne koncepty poznałem, bo na początku, jak sobie przypomnę, jak zaczynałem i pisałem pierwsze pętle, pierwsze jakieś proste algorytmy, gdzie spędzałem na tym mnóstwo czasu, to wcale nie było to takie proste na początku. I jeżeli ktoś wam mówi, że to jest takie banalne dla każdego i każdy da radę, no to nie jest to prawda, no bo jednak są pewne cechy charakteru, którymi trzeba się wykazać, żeby programowania się nauczyć. No i jest pewna praca do wykonania, którą też musicie wykonać, więc są rzeczy, których nie da się przeskoczyć. Wiadomo, jeżeli jesteś ambitny i jesteś w stanie poświęcić na to trochę więcej czasu, to jesteś w stanie to zrobić, jednak wymaga to od ciebie dość dużo.
No i trochę problem polega na tym, że wszyscy programiści, którzy udzielają takich rad na początku odnośnie tego, jak zacząć programować, często zapominają o tych swoich pierwszych miesiącach, latach, kiedy zaczynali zupełnie od zera, no bo oni już są na takim poziomie, gdzie im się wydaje to wszystko proste, ale jeżeli ktoś kompletnie nie wie, czym jest programowanie, no to nie jest aż tak różowo. No i taki pierwszy mit, który warto by było obalić, to to, że trudność nauki programowania bardzo mocno zależy od języka, który wybierzesz. No nie jest to prawda. Jeżeli wybierzesz jeden z tych najpopularniejszych języków, kilku, kilkunastu najpopularniejszych języków, to trudność jego nauki jest wszędzie bardzo zbliżona. Wiadomo, że każdy ma jakieś tam swoje upodobania, jednemu się spodoba bardziej ten sposób pisania, innemu inny, ale jeżeli nie wybierzesz naprawdę jakiegoś niszowego języka programowania, i który jest już dość przestarzały, czy po prostu jeden z najtrudniejszych, który go mało kto używa, bo ludzie też lubią uczyć się języków, które są prostsze i używają ich na co dzień. No i biznes też lubi takie języki, bo projekty idą lepiej w językach, które są prostsze. Więc jeżeli nie wybrałeś takiego bardzo niszowego języka, który jest, powiedzmy sobie, zły i trudny i nikt go nie lubi, no to ten poziom i skomplikowanie programowania, nauki programowania jest wszędzie bardzo zbliżony i nie ma aż tak dużego znaczenia, który język wybierzesz. Znaczenie ma to, jak ty się przykładasz do całego tego procesu. No bo wszędzie znajdziesz różnego rodzaju pętle, klasy, czy tam coś podobnego do klas, znajdziesz różnego rodzaju metody, instrukcje warunkowe itd., itd. I to pojawi się wszędzie, tylko w niektórych językach będziesz to po prostu pisać nieco inaczej. No a co jest bardzo, bardzo ważne, o czym na początku osoby, które dopiero zaczynają, zapominają, a właściwie z mojego punktu widzenia wydaje się być chyba najważniejsze, to jest to, że programowanie po prostu wymaga czasu i praktyki. Jeżeli znajdziesz czas, jeżeli będziesz faktycznie pisać ten kod, próbować pisać kolejne rzeczy, kolejne jakieś tam programy, algorytmy, później przejdziesz do jakichś bardziej zaawansowanych aplikacji i będziesz faktycznie siedzieć przed tym komputerem i próbować rozwiązywać kolejne problemy, to w taki sposób się nauczysz programowania, bo programowanie to przede wszystkim czas, który musisz spędzić z komputerem, z kodem przy rozwiązywaniu konkretnych problemów, więc nie jest to zależne od jakichś tam innych twoich wyborów, ale przede wszystkim od tego, ile czasu ty spędzisz nad nauką programowania i czy ty potrafisz na przykład przez najbliższy pół roku czy rok znaleźć sobie przynajmniej godzinę albo dwie, albo przynajmniej pół godziny dziennie, ale takiej regularnej pracy Mówię pół, bo samo pół może być mało, ale często jest tak, że programowanie wciąga i z tego pół robi się więcej czasu. Więc po prostu musisz ten czas spędzać przy komputerze i pisać, pisać. Jak najwięcej pisać. Wiadomo, że są różne inne obowiązki w życiu, ale jeżeli będziesz tak trochę też bardziej żył tym programowaniem, a nie będziesz to traktować tylko i wyłącznie jako taki obowiązek, który gdzieś tam na koniec dnia, albo nie zawsze, albo raz na jakiś czas sobie zafundujesz, no to wtedy masz szansę faktycznie być dobrą osobą, być osobą, która się nauczy programowania, pod warunkiem właśnie, że będziesz w tym systematyczny i spędzisz nad tym sporo efektywnego czasu. No bo tutaj nie ma drogi na skróty. Jeżeli ktoś wam mówi, że wystarczy 15 minut dziennie przez 3 miesiące i zostaniecie programistą, to nie. Chyba że z tych 15 minut zrobi się godzina, jeżeli programowanie was wciągnie, a może wciągnąć. Tak więc czy programowanie jest łatwe, czy jest trudne? Bardzo dużo zależy od tego, jaki ty masz charakter, czy odnajdziesz się w programowaniu i je polubisz i lubisz na co dzień też rozwiązywać różnego rodzaju takie problemy analityczne, to wtedy wydaje mi się, że programowanie może być dla ciebie bardzo łatwe i przyjemne i być takim rodzajem pracy, który naprawdę cię wciąga i przynosi ci dużo satysfakcji. Jeżeli jednak nie potrafisz usiedzieć przy komputerze kilku godzin i nie potrafisz się skupić nad jednym problemem i rozwiązywać często jeden problem wiele, wiele godzin i męczy cię w ogóle siedzenie przed monitorem, no to może być dla ciebie bardzo trudne. Programowanie jednak wymaga pewnych cech charakteru, i które nie wszyscy może posiadają, więc w zależności od tego, jaki ty masz charakter, programowanie może być dla ciebie bardzo proste i przyjemne, albo może być dla ciebie mordęgą, więc sprawdź, czy na pewno chciałbyś, chciałabyś programować, jeżeli dopiero zaczynasz. Więc najlepiej spróbuj i przekonaj się sama, sam. Nie słuchaj innych, którzy doradzają, że to jest idealny zawód dla ciebie, niezależnie od tego, co teraz robiłeś. Najważniejsze, żebyś po prostu samemu to sprawdził, sprawdziła i możesz się wtedy przekonać, czy faktycznie to jest proste, łatwe, czy to jest dla mnie, czy na pewno warto w to iść. Bo ja uważam, że warto, ale pewne cechy charakteru trzeba mieć. Ale tych cech charakteru też można się nauczyć. Wybrałem się dzisiaj na poranny spacer po kempingu na boso, nagrywając ten film, i powiem szczerze, że nie jest łatwo.